Mamy środę. Przyjechałam na rol dosyć późno, bo musiałam załatwić parę spraw w mieście. Pszenica. O właśnie. Parę spraw w mieście i zrobiłam po drodze zakupy w hurtowni. Proszę uprzejmie. Buraczki paszowe, dwa duże wory. Tak, chyba promocja w markecie. Marchewka złoty pięćdziesiąt, marchewka. Tam jeszcze są gruszki i jabłka. To jest resztka y, jedzenia z wczoraj. Ha, z tego jestem dumna. Palety. Każdy rolnik wie i farmer, <laughs> jak ważne są palety. Ja akurat na ustawionych w pionie paletach przymocowałam rzędy dla kur. Są bardzo stabilne i dużo tańsze niż profesjonalnie robione, kupowane. Generalnie miałam sporo problemu ze znalezieniem palety. Proszę, jaki ładny bałagan w samochodzie. Prawdziwie użytkowany samochód. Ponieważ no, palety okazały się dosyć drogie. Natomiast w znanym markecie budowlanym po prostu dostaję, znaczy dostaję, kupuję palety płacąc dziesięć złotych kaucji. Oczywiście palety są u mnie zagospodarowane, więc nie wracają do marketu. I duża paleta kosztuje mnie wyłącznie dziesięć złotych. Ha! Trzeba kombinować, prawda? Okej, mamy już mróz. Minus jeden stopień trzyma, będzie w nocy minus trzy. Dlatego między innymi kupiłam większy zapas tych buraczków, żeby... Oj, no żeby po prostu już zwierzaki miały na zapas. Tutaj jest taki jeden żebrak. Witam szanownego żebraka. Już dostałeś trochę, dostałeś. Żebrak bardzo goni kota. Prawie, że mu odgryzł głowę ostatnio. Walka o byt. Pewnie, ja wiem, ja wiem. No dobrze, idę dawać korytko. A potem instaluję paletę i dorabiam po prostu, dorabiam grzęd dla kur. I będzie się działo. No, no tak, tak. Chcesz, chcesz trochę kapusty pekińskiej? Chcę, chcę, okej, <laughs> to dostaniesz.